Dzień dobry. That ends all my Polish, I'm sorry. It's a real pleasure for me to be here today
A jest to olbrzymia przyjemność być dla mnie z Państwem dzisiaj.
because it allows me to announce in person that this morning at 10 o'clock, the European Commission approved all five Just Transition Fund plans for Poland,
Tym bardziej jest to dla mnie moment ważny i przyjemny, ponieważ dzisiaj rano o godzinie 10 Komisja Europejska zatwierdziła wszystkie 5 planów sprawiedliwej transformacji dla Polski.
which means that now 3.85 billion euros is available for these five regions to transform themselves into very productive, high-level jobs, industrial regions.
To oznacza, że 3,85 miliarda euro jest w tej chwili dostępnych dla tych wszystkich 5 regionów na transformację w kierunku przemysłu wysokiej techniki, wysokiej specjalizacji.
The plans will be in the hands of the local and regional authorities so that we can work very close to what is happening in the communities.
Oczywiście wszystkie plany leżą teraz w rękach lokalnych samorządów, regionalnych i lokalnych. Będziemy pracować razem.
This will allow us to cater to the very specific needs of communities.
To nam pozwoli zadbać o bardzo konkretne potrzeby lokalnych społeczności.
Look to the needs of big companies, but also small and medium-sized enterprises.
Musimy patrzeć na potrzeby zarówno przedsiębiorstw dużych, jak i małych i średnich przedsiębiorstw.
We now can prove that in this transition out of a coal economy, we can leave no one behind and everybody will be successful.
Musimy jasno udowodnić, że w tej transformacji z epoki węgla nikt nie zostanie zostawiony sam. Każdy musi odnieść sukces.
And I'm very much looking forward to working very closely with the Marshal, his colleagues, and with all the mayors locally to turn this into a great success.
I oczywiście już wyczekuję na współpracę zarówno z panem marszałkiem, z innymi panami marszałkami, z prezydentami miast, tak żeby ten plan urzeczywistnić i żeby stał się sukcesem.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu Timmermansowi za otwartość, bo też spotykaliśmy się w Brukseli i rozmawialiśmy o naszych regionalnych wyzwaniach. Bardzo dziękuję panu profesorowi Buzkowi za pomysł, ideę i to, że był duchem, dobrym duchem tego planu sprawiedliwej transformacji dla Śląska, bo to jest bardzo ważny krok. Bardzo cieszę się z tej decyzji Komisji Europejskiej, która zatwierdza te działania. Tutaj ze swojej strony obiecuję razem z panem przewodniczącym Markiem Gzikiem, przewodniczącym Sejmiku Województwa Śląskiego, wszystkimi samorządowcami, którzy dzisiaj na sali tutaj się spotkali i rozmawialiśmy o tych naszych wyzwaniach, naszych problemach. Bardzo cieszę się, że komisja jest tak blisko nas, słucha, wsłuchuje się w te problemy, ale też mamy fundusze. Największe fundusze w historii województwa śląskiego, prawie z polityką spójności to jest ponad 5 miliardów euro. To są wielkie pieniądze do tego, żeby transformacja mogła się rozpocząć. To jest bardzo ważny dzień dla Polski, bardzo ważny dzień dla Śląska.
Dziękuję wszystkim z całego serca za to, że tego dnia doczekaliśmy. To jest niesamowite, że ta ciężka praca i też upór z naszej strony doprowadził do tego, że ten program jest zarządzany regionalnie. Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu, pani komisarz Ferreirze za tą otwartość. Myślę, że damy radę zrealizować te wspólne założenia. Po cichu mam nadzieję, że to nie pierwsze rozdanie, nie pierwsza transza tych środków, ale pokażemy na Śląsku, że potrafimy nimi dobrze zarządzać. Europa na to patrzy, Europa widzi Śląsk troszkę inaczej, bo jesteśmy największym regionem węglowym Europy, ale takich regionów o mniejszej skali jest paręnaście, więc myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tej zmiany. Za chwilę będziemy rozmawiać ze związkami zawodowymi. To jest bardzo ważny partner tej dyskusji. Ja się osobiście cieszę, że tak historyczne rzeczy mają miejsce dzisiaj na Stadionie Śląskim, na Śląsku, w Polsce. Myślę, że od wielu, wielu lat takiej wizyty nie było, ale z drugiej strony same dobre informacje, więc ja się bardzo cieszę. No i co? Zabieramy się do pracy. Bardzo dziękuję.